Przestań się mazać, klon chłopie. Naprawdę potrzebuję pomocy. Szef był tak zadowolony z twojej wydajności, że wziął sobie wolne popołudnie. Więc dzięki tobie muszę obsługiwać kasę, przyjmować zamówienia i przewracać kotlety zupełnie sam jeden. Sorki, Karol. Pomógłbym, gdybym mógł, ale mam złamane serce, a nade mną zawisła czarna chmura mrocznej depresji. Ech. Nieważne, ja tu mam własną czarną chmurę. Jak te głupie hamburgery się składa do kupy? Zastosuj się do trójstopniowej zasady budowania hamburgera. Ż- żartujesz? To jakbym rozgryzał ludzki genom. Daj spokój, będę improwizował. E. E.
Podejdź tu, brachu. Wybekałem właśnie zestaw numer siedem. Muszę napełnić zbiornik.
Czekaj, prawie gotowe. Aaaa!
Nie będę za to płacił.
O, Karol, coś sobie przypomniałem. Przygotuj się na popołudniową wyprzedaż hamburgerów. Że znowu jaką wyprzedaż?
Ej, koleś, ktoś tu obsługuje?